Non abbiate paura.
Do not be afraid.
Nie lękajcie się. Te słowa stanowiące motto pontyfikatu Jana Pawła drugiego zostały przywołane przez J D Vance'a, wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych, podczas jego wystąpienia na Monachijskiej Konferencji Bezpieczeństwa, największym tego typu dorocznym wydarzeniu na świecie. Mowa Vance'a była wielkim aktem oskarżenia wobec europejskich elit, które gardzą własnymi narodami i ich wolą. Ponieważ został w niej przywołany święty polski papież, którego wiceprezydent U S A nazwał jednym z największych obrońców demokracji w Europie i nie tylko, postanowił na to zareagować jego rodak, polski premier Donald Tusk. Ale zrobił to w sposób, który skonsternował świat do tego stopnia, że nawet autor najbardziej bestsellerowej biografii Jana Pawła drugiego, tej wspaniałej książki Świadek Nadziei, postanowił zareagować i wyraził zdziwienie, jak można być rodakiem Jana Pawła drugiego i do tego stopnia nie rozumieć nie tylko jego nauczania, ale również kontekstów, które z niego wypływają. Co powiedział J D Vance, jak zareagował Donald Tusk i dlaczego było to dla niego blamażem wobec całego świata? O tym już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Jak zwykle na początku serdecznie witam Państwa w tej biało-czerwonej enklawie YouTube'a i wyrażam tę samą co zwykle prośbę do wszystkich, którzy czują się polskimi patriotami, którzy mają poczucie, że bycie Polakiem to honor i wyróżnienie, a nasza wspaniała narodowa kultura i niezwykła historia naszego narodu stanowią najwspanialsze źródło tożsamości i inspiracji, by zechcieli zaszczycić nas kliknięciem przycisku subskrybuj. Ten jeden prosty gest, ułamek sekundy, który nic Państwa nie kosztuje, dla nas jest bezcenny, ponieważ dzięki temu niezależne komentarze wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia szerzej niosą się po YouTubie. A teraz przejdźmy już do meritum, ponieważ Monachijska Konferencja Bezpieczeństwa, odbywająca się zawsze w pierwszej połowie lutego w hotelu Bayerischer Hof, to najbardziej prestiżowe tego typu wydarzenie na świecie, skupiające uwagę wszystkich dyplomatów, głów państw i komentatorów zajmujących się sprawami międzynarodowymi. W dwa tysiące siódmym roku na tej konferencji wystąpił prezydent Rosji Władimir Putin i wygłosił niezwykle ostre przemówienie, w którym oskarżył Stany Zjednoczone o to, że chcą budować jednobiegunowy świat, w którym jest jeden hegemon, i wtedy zarysował dalekosiężne cele swojej władzy w Rosji: podbój Ukrainy i odbicie ze strefy wpływów NATO oraz Unii Europejskiej krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Kto słuchał uważnie, ten to wiedział. Jednym z takich ludzi był świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, który właśnie w odniesieniu do tego monachijskiego wystąpienia Putina na Westerplatte użył takich właśnie słów wobec rosyjskiego satrapy.
Imperializmowi nie wolno ustępować.
Nie wolno ustępować imperializmowi, ani nawet skłonnościom neoimperialnym.
Konferencja Bezpieczeństwa w Monachium w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to też wydarzenie historyczne, ponieważ po raz pierwszy gościł tam przedstawiciel amerykańskiej administracji, która od dwudziestego stycznia sprawuje władzę, administracji, która dokonuje wielkiej rewolucji normalności w całym świecie. I J D Vance podczas swojego wystąpienia jednoznacznie stwierdził, iż europejskie elity nie słuchają swoich narodów. A kluczowy i kulminacyjny moment jego wystąpienia brzmiał tak.
As Pope John Paul the Second, in my view, one of the most extraordinary champions of democracy on this continent or any other, once said, do not be afraid.
Jak powiedział Jan Paweł drugi, który w mojej opinii był jednym z największych na świecie obrońców demokracji, nie lękajcie się.
We shouldn't be afraid of our people, even when they express views that disagree with their leadership.
Nie powinniśmy się lękać naszych narodów, nawet wtedy, gdy nie do końca zgadzają się z naszym przywództwem.
Thank you all. Good luck to all of you. God bless you.
Słowa wiceprezydenta U S A odnosiły się oczywiście do unieważnienia wyborów prezydenckich w Rumunii, których wynik był niezgodny z oczekiwaniami elit, do zapowiedzi możliwego unieważnienia wyborów parlamentarnych w Niemczech, które czekają nas już dwudziestego trzeciego lutego, jeżeli rezultat głosowania Niemców nie będzie zgodny z oczekiwaniami, i do wielu tego typu działań, które również ograniczają wolność słowa i wolność przekonań na naszym kontynencie. Lecz ponieważ w wystąpieniu Vance'a pojawiło się odniesienie do Jana Pawła drugiego, postanowił na to zareagować Donald Tusk, który być może także przygotowuje się do unieważnienia wyborów prezydenckich w Polsce, jeżeli ich wynik nie będzie zgodny z oczekiwaniami koalicji trzynastego grudnia. Tusk zrobił to takim anglojęzycznym tweetem. Każdy, kto cytuje słowa Jana Pawła drugiego nie lękajcie się, powinien pamiętać, że miały one na celu wzmocnienie oporu narodu polskiego przeciwko dominacji rosyjskiej. I właśnie końcówka wpisu Donalda Tuska skompromitowała go przed światem, ponieważ pokazała, że nie tylko jako głosiciel idei, że polskość to nienormalność, nie ma pojęcia o naszej kulturze, ani zrozumienia dla polskiej historii, mimo że formalnie jest magistrem tej wspaniałej nauki. Przede wszystkim Donald Tusk nie ma pojęcia o nauczaniu Jana Pawła drugiego. Homilia, której kluczowy fragment został zacytowany przez wiceprezydenta J D Vance'a, to była mowa inaugurująca pontyfikat polskiego papieża. Mowa wygłoszona dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku na placu Świętego Piotra w Watykanie i adresowana nie do Polaków, nie do mieszkańców Europy Środkowo-Wschodniej, ale do całego świata, szczególnie do świata zachodniego. Słowa te brzmiały tak.
Non abbiate paura.
Nie lękajcie się.
Aprite, anzi spalancate le porte a Cristo,
Otwórzcie, otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi.
alla sua salvatrice potestà.
Dla Jego zbawczej władzy otwórzcie granice państw,
Aprite i confini degli stati, i sistemi economici come quelli politici, i vasti campi di cultura, di civiltà, di sviluppo.
systemów ekonomicznych i politycznych, szerokie dziedziny kultury, cywilizacji, rozwoju.
Non abbiate paura.
Nie lękajcie się.
Otóż gdyby Donald Tusk wiedział, do jakiego cytatu z Jana Pawła drugiego odwołuje się J D Vance, musiałby przyznać, że stoi na czele najbardziej antykatolickiego rządu w historii trzeciej Rzeczypospolitej, bo to oczywisty fakt. Czymże jest bowiem, jak nie zamykaniem drzwi Chrystusowi, ograniczanie nauczania religii i próby opiłowywania katolików wprost zapowiadane przez ministra rządu Tuska Sławomira Nitrasa. Czymże jest, jak nie zatrzaskiwaniem drzwi Chrystusowi stawianie przez samego Tuska warunku, iż kandydatem na posła z Koalicji Obywatelskiej może być tylko osoba, która opowiada się za bezwarunkowym prawem do usuwania ciąży, do uśmiercania nienarodzonych dzieci. To jest tak jawna sprzeczność z nauczaniem nie tylko Jana Pawła drugiego, chociaż przede wszystkim, bo to był największy w naszych czasach obrońca życia, ale po prostu z nauczaniem Kościoła katolickiego. Zatem Donald Tusk skompromitował się, ponieważ pod jego wpisem, który obejrzało niemal milion ludzi, pojawiły się tysiące komentarzy. Większość z nich oczywiście pochodzi od Polaków, ale bardzo wiele pochodzi od publicystów katolickich, od znawców pontyfikatu Jana Pawła drugiego i od zwykłych katolików z całego świata, oburzonych tym, jak bardzo Donald Tusk po pierwsze nie zna nauczania Jana Pawła drugiego, jak instrumentalnie próbuje je traktować i jak bardzo jego osobista postawa, jego postawa polityczna przez całe życie jest sprzeczna z tym, co stanowiło sedno przekazu Jana Pawła drugiego. A jak Państwo oceniają, czy taka kompromitacja Donalda Tuska wykreśla go z tego kulturowego kręgu polskości, w którym wszyscy chcemy żyć i który stanowi dla nas tak nieoceniony skarb? Czy ta kompromitacja powinna być wykorzystywana w narracji politycznej, aby pokazywać, jak bardzo obca jest polskość temu człowiekowi, który chyba tylko omyłkowo nazywany jest polskim premierem? Proszę o komentarze i bardzo dziękuję za to spotkanie. Kłaniam się Państwu. Do zobaczenia.